Proszę Państwa, właśnie ukazała się moja nowa książka Grzechy główne polskiego Kościoła. Podpisuję ją dla wydawnictwa Capital Book, bo będzie można tutaj kupić z podpisem. No i książka opowiada o tym, co się stało z polskim Kościołem, jak dalece się sprotestantyzował. Pokazuje to krok po kroku i jakby no nie da się tego podważyć. Tych grzechów wymieniam tutaj 9. Polecam książkę. Witam Państwa na kanale Stanisław Krajski TV. Dzisiaj będę mówił o masonerii, Konstytucji 3 Maja i Matce Bożej Królowej Polski. Zapraszam do subskrybowania kanału, zapraszam do dawania kciuków w górę, zapraszam do komentowania, zapraszam do stawiania pytań. Będę starał się na nie wszystkie odpowiedzieć. I tak, mamy przełom kwietnia i maja. W tym okresie z reguły się podejmuje temat Konstytucji 3 Maja, temat Matki Bożej Królowej Polski, bo to też tego samego dnia święto. A jak się nie podejmuje, to się powinno podejmować, więc jak co roku, ale inaczej odniosę się do tych dwóch wydarzeń. I tak, zobaczmy, że te dwa święta są tego samego dnia, 3 maja. I jest to całkowicie bez sensu. Jaka tutaj jest logika? Wszystko wskazuje na to, to na 99,99%. Kościół Polski tak wymyślił sobie. Znaczy święto Matki Bożej Królowej Polski oczywiście ogłosił Watykan, ale no, na sugestię episkopatu okresu międzywojennego. I ta sugestia wskazywała to, że tak się stało, to wskazywało na to, że biskupi w tamtym okresie świetnie zdawali sobie sprawę, że święto Konstytucji 3 Maja to jest święto masońskie, święto antykatolickie i trzeba je przykryć, prawda? To tak jak później, jak komuna przyszła, to zrobili święto 1 maja świętego Józefa Robotnika, prawda? Też tak trochę bez sensu, bo no był rzemieślnikiem, no był, ale robotnikiem to trudno tak to nazywać. I teraz zauważmy, że król Jan Kazimierz w ramach swoich ślubów lwowskich ślubował, że po wieki wieków w ten dzień Polska będzie obchodziła święto Matki Bożej Królowej Polski. To znaczy, no jedna uwaga na marginesie, W postaci anegdoty. W swoim czasie w jednej z parafii w Konstancinie ksiądz powiedział: dzisiaj mamy święto Królowej Matki Bożej Królowej Polski. Na to jakiś wierny zaczął krzyczeć: święto Matki Bożej Królowej Korony Polskiej. Na co proboszcz: idiota, na co wierny, ale patriota. No więc to jest święto Matki Bożej, no niech będzie Królowej Polski. I święty Jan Kazimierz, na marginesie Jan Kazimierz był kardynałem, świeckim i kardynałem. Jan Kazimierz ślubował, że w tym dniu będziemy obchodzić to święto. W tym dniu, to znaczy 1 kwietnia. A 1 kwietnia to my obchodzimy prima aprilis, prawda? I to tak już się ugruntowało, że trudno by było obchodzić w tym dniu, no ale można by, święto Królowej Polski. No ale się nie obchodzi, prawda? Więc to episkopat jakby świadomie złamał to ślubowanie, żeby przykryć święto Konstytucji 3 maja. No i nie przykrył, prawda? Dlatego, że gdyby święto Królowej, Matki Bożej Królowej Polski było w dniu 1 kwietnia, to pewnie byłoby tak, że i w okresie międzywojennym, i po 89 hucznie by obchodzono to święto z udziałem władz państwowych, samorządowych i tak dalej. A w związku z tym, że te dwa święta ustalono na jeden dzień, no to władze państwowe i samorządowe obchodzą święto Konstytucji 3 maja, to jest skandaliczne, a w kościele obchodzi się albo nie, ostatnio raczej nie, święto Matki Bożej Królowej Polski. No, nie obchodzi się tego święta, no bo jakby wstyd je obchodzić, prawda, bo to, co wynika ze ślubów lwowskich, no nie jest realizowane. Przysięga była składana przez wszystkich, powtarzana, a nie jest realizowana. I tak na marginesie zauważmy, że w ramach tej przysięgi król Jan Kazimierz mówił, że królowa, Matka Boża będzie królową wszystkich krain, które mu podlegają. A formalnie to mu podlegało masę krain i na wschód od Polski, i na zachód od Polski, i na północ od Polski, bo mu i Szwecja podlegała, no przynajmniej formalnie. No także tam się znalazło w tych ślubach zobowiązanie, że będziemy robić wszystko, żeby nasi sąsiedzi też uznawali Matkę Bożą Królową Polski i żeby jakby z tego wyciągali praktyczne wnioski w każdym porządku, w tym politycznym, społecznym, polityki zagranicznej i tak dalej. No i był taki czas, że teolodzy polscy, ten czas był między rokiem powiedzmy 60 a 90, gdy teolodzy polscy się zastanawiali, czy to królestwo jest realne, czy symboliczne, czy to królowanie jest realne, czy symboliczne, i doszli do wniosku, że z analizy ślubowania wynika, że chodzi o realne ślubowanie. No i teraz przejdźmy do Konstytucji 3 maja. Po pierwsze, znaczy ja zawsze jestem zadziwiony, jak ludzie, w tym wybitne postacie z prawicy, dzisiaj nie będę pokazywał ich palcem, no, wypowiadają się na temat Konstytucji 3 maja i święta Konstytucji 3 maja jakoś bardzo pozytywnie, kiedy no, nie widać powodów tego z prawej strony, z patriotycznej strony. No zauważmy, że po pierwsze ta konstytucja została uchwalona dzięki oszustwu, dzięki manipulacji. Prawda? Więc to nie jest dobry wzorzec dla polskiego Sejmu, dla polskiej demokracji. Prawda? Gdyby głosowanie odbywało się w Sejmie o normalnym składzie, no to by konstytucja nie przeszła. Numer był taki, że ogłoszono przerwę, następnie posłowie konserwatywni, dzisiaj by się powiedziało prawicowi i katolicy oczywiście, pojechali do domów, a że była to szlachta, no to kwiecień to już są początki, no, przepraszam, koniec kwietnia to już są, początek maja to są, już są roboty w polu. No i wtedy jak oni pojechali, no to ta reszta niby też pojechała, ale szybko wróciła i szybko uchwaliła Konstytucję 3 maja. I ta konstytucja no ewidentnie nie była dobra, prawda? Pierwsza pułapka, która była w niej zawarta z katolickiego punktu widzenia, znaczy na marginesie wiemy, że zdecydowana większość, jak nie 100% tych, którzy ją konstruowali, którzy ją pisali, to byli masoni. Natomiast <clears throat> ci, co za nią głosowali, to patrząc, używając dzisiejszego języka, no to była taka lewica i tak zwani o cudzoziemczałej duszy, prawda? W Polsce się mówiło, że przez wieki, że największa zdrada to nie jest tam przejść na stronę wroga, bo to z różnych powodów się działo i później ludzie się nawracali i za swoje winy <coughs> oddawali krew, a że największą zdradą było scudzoziemczenie duszy, prawda? Czyli że takie myślenie, że to, co obce, jest lepsze niż to, co polskie i to, co polskie, trzeba koniecznie natychmiast zastąpić tym, co obce. No ale w każdym razie pierwszy taki grzech tej konstytucji był związany z wiarą. Ktoś się oburzy i powie, przecież tam jest powiedziane na samym początku już, że wiara katolicka to jest wiara <coughs> dominująca, główna, polska. No tak, tylko że w tej konstytucji nie było słowa kościół. On się ani razu to słowo tam nie pojawia, co powinno czytelnika zaskoczyć, no bo w katolickim kraju kościół powinien mieć specjalną pozycję i ta pozycja powinna być zapisana, zagwarantowana w konstytucji. Nie ma nic o kościele, nie ma nic o kościele, bo jak dziś wiemy, i to jest co ciekawe od brytyjskich historyków, no to ci twórcy tej konstytucji 3 maja planowali, że kościoła w Polsce nie będzie. Planowali to w ten sposób, <coughs> że ogłoszą wielką zbiórkę pieniędzy na armię, na tworzenie silnej armii polskiej, żeby się bronić przed zaborcami i no wszyscy zaczną dawać pieniądze, a Kościół nie będzie chciał dawać swoich złotych kielichów, <coughs> a przede wszystkim skarbów znajdujących się na Jasnej Górze, różnych wotów powieszonych przy ołtarzu na Jasnej Górze, czy gdzie indziej przy ołtarzach. No i wtedy urzędnicy państwowi wkroczą do kościołów, wkroczą na Jasną Górę i sami sobie to pobiorą, no bo ojczyzna w potrzebie i Kościół nie musi mieć tego bogactwa. I wtedy Watykan obłoży Polskę, polski rząd jakąś karą kościelną i wtedy polski rząd ogłosi, że on tego nie przyjmuje do wiadomości i odrywa się od Rzymu. No i zostaje katolicyzm, <coughs> ale nie ma już kościoła rzymskokatolickiego. I jak się tak zastanowić, no to jest jedyny powód tego, że nazwa Kościół, Kościół rzymskokatolicki, w ogóle nazwa sam Kościół, ale już nie mówiąc o Kościele rzymskokatolickim, W Konstytucji się nie pojawiła. A druga rzecz, w XVIII wieku polskie elity polityczne, czyli szlachta, dzieliła się na trzy duże grupy. Prawda? Jedna grupa uważała, znaczy dwie grupy z tych trzech grup były takie już scudzoziemczałe. Znaczy jedna grupa uważała, że trzeba się iść ręka w rękę z Rosją i Rosja nas zbawi, Rosja nam nie da zrobić krzywdy, Rosja nas obroni. I to było takie stronnictwo prorosyjskie. Druga grupa było stronnictwo proniemieckie, że to Niemcy nas obronią i nie dadzą nam zrobić krzywdy. Zauważmy, że do dzisiaj to funkcjonuje, prawda? Znaczy są trendy, może ich tak bardzo nie widać, ale jednak gdzieś głęboko one tkwią, prorosyjskie. No i są te trendy proniemieckie, które dzisiaj można nazwać prounijne po prostu, prawda? No ale to na jedno wychodzi. No i była trzecia grupa, która uważała, że zagrożeniem dla Polski jest i Rosja, i Niemcy, i no, trzeba jakoś lawirować pomiędzy nimi, ale no, i to wróg, i to wróg. Prawda? I ci chcą nas zniszczyć, i ci chcą nas zniszczyć. <coughs> I ta trzecia grupa to byli właśnie ci, co wyjechali z Warszawy do domu, bo im powiedziano, że jest przerwa. A Konstytucja 3 maja była pomysłem masonów, ale wsparta była przez tą grupę proniemiecką i tak została skonstruowana, prawda, że jedna z podstawowych założeń tej konstytucji, Polską po wieki wieków będą rządzili Niemcy, czyli Sasi, a jeżeli nawet wymrą, to będą rządziły ich żony, które z założenia też miały być niemieckie. Tam dla złagodzenia tego jest powiedziane, że dzieci królewskie będą miały ustanawianych przez polski Sejm nauczycieli i wychowawców, którzy ich wychowają na dobrych Polaków. Z tym, że no, jak wiemy, no jeżeli jest tatuś i mamusia, mają swoje poglądy, a nauczyciele mają swoje poglądy, no to dzieci raczej, jeżeli tatuś i mamusia o to dbają, to raczej się przychylają do tatusia i mamusi, a nie do nie do nauczycieli. No i na dodatek jeszcze Sasi byli rodem no, pierw różokrzyżowym, później masońskim, okultystycznym, już nie mówiąc o tym, że to była tragedia Polski, że Polacy na przełomie XVII i XVIII wieku tak jakby się nie zorientowali, że minęły już te czasy, że można sobie wziąć króla z zagranicy i on będzie myślał po polsku i będzie rządził w interesie Polski. No to już z Janem Kazimierzem był problem, bo to Szwed jakby nie było i on no, chciał być polskim królem, był katolikiem, chciał Polsce służyć, ale Polski do końca nie rozumiał. Nie rozumiał polskiej kultury, mentalności, nie rozumiał pozycji szlachty, chciał tą pozycję zmienić, prawda? Stąd się wziął wszystkie te problemy związane z potopem szwedzkim. Natomiast to jeszcze był XVII wiek, natomiast XVIII wiek, no to już królowie byli nacjonalistami, prawda? Czyli działali w interesie narodów, z których wyszli, a nie w interesie narodów, z którymi mieli rządzić. I XVIII wiek to pokazał, prawda, że Sasi w Polsce działali na rzecz interesu niemieckiego, a nie interesu polskiego i praktycznie po cichutku, po cichutku rozsadzali, niszczyli, demoralizowali Polskę. Także Konstytucja 3 maja to jest raczej dla nas przykład naszych błędów. Także no, nie robi się święta błędów, chyba że takie nazwać. Święto naszych błędów, które już więcej nie powinniśmy popełnić, a które wciąż popełniamy. O tyle na dzisiaj. Dziękuję bardzo.
Najnowsza książka Krzysztofa Balińskiego Ministerstwo Spraw Przegranych. Serdecznie polecam. Jarosław Kornaś.